Cześć, z tej strony Andrzej. Chciałem Wam dzisiaj pokazać moje piwko. Obiecywałem, że je pokażę i pokażę, jak wygląda. Nie pokażę Wam, jak smakuje. Możecie najwyżej wnioskować po mojej minie. Ok? Posłuchajcie tego. Widzicie to? Nalejemy teraz piwko. Ładny kolorek. Ja już czuję zapach. To jest Indian Ale Pale. Moje ulubione. Moje ulubione piwko. Tutaj zostały drożdże. Ja już ich nie wlewam. Zobaczcie to. Widać? Trochę pod światło może. Ładny kolorek. Ładna pianka. Na zdrowie. A, super schłodzone. Trzymam je w tej szopce tutaj za mną. Już jest, jesień się zaczyna, więc noce są zimne. Jest, temperatura jest super. Jest naprawdę smaczne, bardzo aromatyczne. Dobrze nagazowane. Jest fajna pianka. To, co dzisiaj chciałem Wam pokazać, pokażę Wam, jak będę budował boiler. Do budowy mojego systemu zacierania i warzenia brzęczki będą nam potrzebne dwie beczki. Standardowe beczki po piwie, ok? Za chwilę będę wycinał tutaj e, tą górną część kątóweczką. Będzie, będzie hałas.
Jeszcze ucieka gaz z beczki. Słyszy, słyszycie to? Jak ucieka gaz? Ale dmucha. Właśnie się przebiłem tam. Okej. Dobra. Jedziemy dalej, co? Został nam jeszcze kawałek. Pamiętajcie, bezpieczeństwo przede wszystkim, ok? Jak robicie takie różne rzeczy, rękawice ochronne, okulary, ok? To by było na tyle. Ok. To nam niepotrzebne jest. Zobaczcie, jaki mamy ładny zbiorniczek, co? Bajka. To będzie bojlerek, nie? Super. Ok, wycinanie zakończone. A więc plan jest taki. Ten będzie do zacierania, a ten będzie do ważenia brzęczki. Będą połączone systemem rurek.
Będzie pompa tutaj, która będzie przepompowywać brzęczkę do tego i będziemy tutaj ją warzyć razem z chmielem, tak? Także taki jest plan. Następny krok. Trzeba kupić rurki, zawory, no i więcej zabawy.